Cześć, witajcie, z tej strony Legion. To jest Weekly Blog w Marvel Strike Force z trzeciego lutego. Przejdźmy sobie do niego, a więc mamy Absorbing Evil i mamy ogłoszone Coordinated Assault, jak zwykle piątego lutego, godzina dwudziesta druga. Nagrody te same, nie będziemy omawiać, bo to już, jak widzieliście, zawsze to samo ostatnimi czasy. Mm, Rage of the Past, kolejny event. szóstego luty start, dwudziesta druga czasu polskiego, trzydniowy event, gdzie będziemy Warlord Orb fragmenty łapać z kampanii nodów i z blicowania. Blitz kredyty musimy złapać, żeby je zdobywać. I z tych orbów będą wypadać postacie głównie potrzebne pod te nody pięć i dziesięć Scourge'a War, bo też on będzie startował niedługo. I co mamy dalej? Mamy tą tabelkę, gdzie jak widzimy, tu będzie nas obchodził ten milestone dwadzieścia głównie, bo tu jest itemek pod miesięczny event do zdobycia. Dalej mamy jakieś Valkyrie, Shardy, Brown, Brown. No i tu ostatni milestone sto czterdzieści tysięcy aż, no zobaczymy, jak to wyjdzie po podliczeniu, bo tu ogólnie śmieciowe takie rzeczy, Superior Uru, to dopiero tu jest Augmented Uru dziewięćdziesiąt tysięcy, coś lepszego lekko i to tyle. I tak mamy za zdobywanie Blitz kredytów siedem punktów za kredyt i jeden punkt za te fragmenty z kampanii nodów Warlord Orby. trzy dni event i co ważne Blitz Reward Limit, czyli limitowana ilość punktów, jakie możemy zdobyć z tego Blitza. sześćdziesiąt siedem tysięcy siedemset. Więc jak dobijemy z Blitza tyle punktów, to licznik się zatrzymuje, już z Blitza nic nie zdobędziemy. Następnie mamy drugi event Crusher of Heroes, gdzie będzie do wygrania Absorbing Man, Dark Promo Creditsy, jakieś armory szesnaście siedemnaście, mini uniki, T cztery Ability i T dwa level cztery Iony, co ważne. Start dziewiątego luty, dwudziesta druga czasu polskiego oczywiście. No i jak sobie tak patrzymy tutaj no, po tych nagrodach, to w tym momencie czterdzieści pięć tysięcy Absorbing Mana otwieramy na trzy gwiazdki, sto shardów. Tutaj mamy czterdzieści dziewięć tysięcy itemek miesięczny. Następnie mamy ten milestone sto pięćdziesiąt tysięcy T dwa level cztery Iony. Tu też mamy sto pięćdziesiąt tysięcy i tu mamy trzysta tysięcy aż, więc sześćset tysięcy tych ionów tutaj mamy do zdobycia, łapiąc trzydziesty czwarty milestone. No i jeszcze oprócz tego jakieś T siedemnaście mini uniki Armor, też Steely i Absorbing Many osiemdziesiąt shardów w tym miejscu na cztery gwiazdki, żeby, żeby go odblokować. I co musimy zrobić? Raid Battle i, Raid, i War Battle. tysiąc pięćset, dwa tysiące punktów. Ale też mamy limity. Raid Reward i War Reward Limit mamy tutaj, więc jak zdobędziemy tą ilość, to już więcej nie dostaniemy za to. No i mamy jeszcze Power Core'y, za jeden Power Core pięć punktów i czterodniowy event. Następnie mamy ogłoszone War Dogi, Quick Rumble, więc założycie więcej gwiazdek War Dogów, więcej punktów, ale to nam się z tym naszym eventem na Blitz nie pokryje, więc z tego eventu nie dostaniemy Blitz kredytów dodatkowych, bo tu jest dziesiąty start, tam jest szósty, więc dziewiątego się tamten event skończy. O ten, szósty, trzydniowy. Więc dziewiątego się kończy, a dziesiątego się tamten zaczyna, więc nie będzie można tego triku zrobić z Blitz kredytami tam. Następnie mamy ogłoszony War Scourge, dziesiątego lutego wystartuje znowu, można shardy Hulka będzie zdobyć. Następnie siódmego luty, godzina, no już będzie, u nas będzie ósmy luty, godzina pierwsza w nocy. Chapter piąty w Heroes i Villains wystartuje, gdzie będą do zdobycia shardy Echo, Valkyria, Strange'a, Tilgiry. No, później sobie to omówimy. Mojo's Mayhem, dziesiątego luty startuje, Black Panther, one million do zdobycia będą shardy. Następnie mamy Super Soldier, więc U S Agent będzie wrzucony w Basic Orby, Ultimus, Mega, Premium i w Supply Store za Deadpoola. Do Elite Store'a trafi Agent Venom, więc czerwone gwiazdki będzie można mu wbijać tam. I piątkowe free claimy mamy ogłoszone, więc pięć shardów Absorbing Mana dostaniemy, sześć tysięcy siedemset pięćdziesiąt smartfonów pod ten miesięczny event. No i jest jeszcze coś takiego, że tysiąc energii do kampanii dostaliśmy. Ja jeszcze to trzymam, nie wiem jak wy. Jak użyliście, no to cóż. A ja trzymam to jeszcze pod ten event, co będzie właśnie z tymi Warlord Orbami. I tu mamy jeszcze ogłoszony Cloak, shardy z Shadow Blitza od szóstego lutego, który wystartuje. I mamy Omega Red powróci ogłoszone. Mamy Quick Rumble, te Wardogi, co wspominałem. Nowhere Haste dziesiątego lutego znowu powraca i Hunt Flash, Relic Hunt Flash Event z handami, więc tak katalisty. No to, to już mniej ważne. Przejdźmy sobie teraz do pliku Excelowskiego i przeliczmy to wszystko.
I tutaj zacznijmy sobie od tego pierwszego eventu szóstego lutego, Rage of the Past, a więc siedem punktów za Blitz Credit dostajemy i limit sześćdziesiąt siedem tysięcy siedemset, miesięczny i ten pięćdziesiąt dwa tysiące. No to mamy teraz aktualnie czterdzieści pięć teamów, osiem rotacji na dzień w trzy dni. Średnio trzydzieści pięć Blitz kredytów, yy, trzydzieści pięć winów średnio na rotację możemy zrobić i średnio piętnaście Blitz kredytów na win wychodzi, więc policzyłem, że pięćset dwadzieścia pięć powiedzmy na rotację Blitz kredytów zdobędziemy. Średnio na osiem rotacji wychodzi tyle, w trzy dni średnio wychodzi tyle i mamy takie punktacje, więc jak ktoś ostro ciśnie rotację w Blitzu trzy dni, no to spokojnie to zdobędzie ten limit punktów, bo to już jest osiemdziesiąt osiem tysięcy. Ale jeszcze będziemy mieli po drodze dodatkowe ułatwienia, więc Orb Assault i Red Star Rampage w niedzielę, co nam da dwa tysiące sto sześćdziesiąt w milestone'ach Blitz kredytów. No i pytanie, czy chcecie tutaj trochę ryzykować, bo nie wiadomo, kiedy to zniknie, bo ten event będzie startował po tym, jak ten się już zakończy. I jak on się zakończy, to nie zawsze znikają te milestone'y z historii, tylko jeszcze można to odebrać, więc jak, hmm, jeśli liczycie na szczęście, że to jeszcze odbierzecie wtedy, no to możecie to jeszcze tym się posiłkować. Jak wiecie, że nie będziecie mieli czasu na blitz przez najbliższe dni, no to dobrze to jest złapać. Jeżeli jednak, no ja przyjąłem tą opcję, że nie idziemy w to ryzyko i tego nie będzie. Ale od szóstego lutego startuje ten Cloak, gdzie będzie dodatkowe dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt blitz kredytów w milestone'ach. Jeśli to wyłapiemy wtedy, no to dostaniemy już dziewiętnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt punktów na start tego eventu i już nie będziemy musieli aż tyle zrobić, tylko czterdzieści osiem tysięcy czterysta pięćdziesiąt punktów. A jak mamy tyle punktów do wbicia, to potrzebujemy tylko sześć tysięcy dziewięćset dwadzieścia jeden blitz kredytów, żeby to zrobić. A żeby to zrobić, trzeba, jeśli średnio piętnaście punktów na win zakładamy, no to trzeba zrobić czterysta sześćdziesiąt dwa winy. A jeżeli czterysta sześćdziesiąt dwa winy trzeba zrobić, to wychodzi z tego, że trzeba zrobić około czternastu rotacji. czternaście rotacji, żeby wbić tyle punktów. Więc wystarczy jeden dzień osiem rotacji, w drugi dzień sześć i to wbijemy. I oczywiście odebrać z tego cloaka jest pozamiatany ten limit sześćdziesiąt siedem. No ale co mamy jeszcze? Ten Warlord Orb fragmenty, jeszcze jeden punkt za każdy fragment. To trzeba też to policzyć.
Jakby patrzeć tutaj, zrobiąc sam blitz, już nie patrząc na to, to już ten miesięczny itemek wbijemy, więc tyle, co nas interesuje, jest. Ale zobaczmy, ile możemy wycisnąć z tego Warlord Orba jeszcze. Jeżeli trzymacie maile te sto energii codziennie, no to powiedzmy, że od dzisiaj zaczynacie zbierać, jeszcze trzy, będzie jeszcze jutro i trzy dni eventu, więc macie pięć dni na te maile po sto energii, czyli to wam da już pięćset punktów camp energii. Jeśli ten mail z tysiąc energii z piątku jeszcze trzymacie, no to to wam już da tyle. No i mamy trzy dni free energia, no to to jest w sumie tyle z odbieraniem po osiemdziesiąt energii w, w konkretnych godzinach i z tym, że będzie wam się ta energia regenerowała cały czas, że nie dopuścicie do przerwy energii, czyli sto pięćdziesiąt na sto pięćdziesiąt, żebyście nie mieli, bo jak będziecie tak mieć, no to się wam to zatrzyma i tu wam się to troszkę zacznie zmniejszać. No i jeszcze mamy opcję, jeżeli trzy dni będziemy po cztery razy pięćdziesiąt power core odświeżać energię i jeszcze dodałem taką opcję, jakby ktoś chciał od jutra zacząć zbierać energię, czyli odświeżać cztery razy pięćdziesiąt power core'ów i w ogóle nie zużywać. Całą niedzielę i cały poniedziałek. To się dodatkowe tyle by uzbierało, powiedzmy. No i jeszcze tutaj sobie już podliczamy. Bez używania power core'ów, czyli te trzy opcje sumarycznie. Tyle wychodzi energii, a ile punktów dostaniemy pod tego World Orba? No to tak zwykle jest, że dwa razy camp energia to są dwa te fragmenty z, do tych orbów. Takie były przynajmniej ostatnio te orby i podejrzewam, że tak samo będzie i tym razem. No i mamy sześć tysięcy sto sześćdziesiąt osiem punktów bez wydawania power core'ów takiej opcji i tutaj jest podliczone, jeśli byśmy power core wydawali, czyli to wszystko, cztery tysiące pięćset dwadzieścia cztery punkty, czyli dziewięć tysięcy punktów z tego wpadnie dodatkowe. No i tu mamy już sumarycznie, czyli ten nasz limit plus te punkty z tego Warlord Orba dodane. Więc bez power core'ów mamy siedemdziesiąt trzy tysiące, z power core'ami mamy siedemdziesiąt sześć tysięcy. Jeśli ten motyw jeszcze zrobicie z niedzielą i poniedziałkiem, macie siedemdziesiąt osiem. Ale Brauna shardy dopiero się zaczynają od osiemdziesięciu dwóch. No jakbyśmy nawet jechali tą opcją, że tutaj to wszystko wyłapiecie, no to nam i tak brakuje trzy tysiące osiemset dwanaście punktów. A to znaczy, że tyle energii byśmy musieli jeszcze wydać na te nody, żeby to zrobić, te dziesięć shardów Brauna. Czy się opłaca? No to jest szesnaście dodatkowych odświeżeń energii. To się na pewno nie opłaca. Pierwsze cztery odświeżenia są po sto, a potem są za dwieście. Więc trzy dni macie dwanaście dodatkowych odświeżeń po sto, a później będziecie odświeżać po dwieście power core'ów. To wyjdą straszne sumy w power core'ach i tego nie polecam całkowicie. Moja tu porada jest, kończymy gdzieś tu lub tu. Więc tej opcji nawet nie biorę pod uwagę, bo to nic nie daje. A któraś z tych, no to da nam właśnie jakieś tam dodatkowe milestone. Oprócz tego zbierzemy ten miesięczny item oczywiście. No i lepiej no pewnie to robić, bo to nam jednak oszczędzi power core na kolejne eventy. Więc ten pierwszy event by tak wyglądał. Następny event mamy Crusher of Heroes, dziewiątego luty, godzina dwudziesta druga start. Mamy tu podliczone, ile trzeba Raid Battle zrobić, żeby ten limit zdobyć punktów. Więc siedemnaście walk w cztery dni, więc no pięć rajdów średnio na dzień trzeba zrobić, żeby by da nam dwadzieścia walk, więc spokojnie to już będzie zrobione. Tak samo z wojny, dwadzieścia dwa tysiące za jedną walkę w wojnie dostajemy, dwadzieścia osiem tysięcy limit, czyli czternaście walk w wojnie trzeba zrobić w cztery dni, czyli będziemy mieć pewnie dwie wojny, po siedem walk spokojnie zrobimy i mamy te limity punktowe zdobyte i sumarycznie z tych bazowych, powiedzmy sobie w evencie bazowo dostaniemy z tych, tych dwóch, wypełniając te limity, pięćdziesiąt trzy tysiące pięćset punktów. No i mamy jeszcze zużywanie Power Core, jeden Power Core pięć punktów. Więc żeby, tu mamy te wszystkie milestony, które nas interesują do wbicia, no to żeby więcej punktów zdobyć, będzie trzeba zużywać Power Core oprócz tego, bo ten limity wykończymy, już nic nam tutaj nie pozostanie, tylko ta jedyna opcja. I co my tutaj mamy? Absorbing Man czterdzieści pięć tysięcy, czterdzieści dziewięć tysięcy i miesięczny item, więc to już mamy w tych pięćdziesięciu trzech tysiącach bazowych wbite, te dwa, jak widzimy, braki zerowe. Ale dla następnych milestone'ów mamy już większe braki. dwa tysiące pięćset punktów przy tym milestone dla stu pięćdziesięciu tysięcy te dwa level cztery ionów. Następne iony to już takie są braki, trzysta tysięcy kolejne, to już są takie braki, a dla Absorbing Mana na cztery gwiazdki braki takie punktowe. I tutaj jest podliczone, ile power core'ów by trzeba wydać na każdą opcję.
No ja myślę, że będę się gdzieś tutaj celował w tego lub tego. No. Jeszcze nie zdecydowałem. Na pewno będę chciał sześćset tysięcy ionów złapać, no bo takie jednak okazje się nie zdarzają zbyt często. A sześćset tysięcy ionów to jest warte jakieś, no wiele więcej niż to. <laughs> Bo jak kiedyś widziałem ofertę, pięćdziesiąt tysięcy ionów kosztuje siedemset pięćdziesiąt power core'ów. No to łatwo sobie policzyć, że to już będzie tam jakieś ponad osiem tysięcy power core'ów kosztowało w sklepie kupienie za power core takiej ilości ionów, więc to jest opłacalne. Na to, no to zależy. dwa tysiące sześćset dodatkowych power core'ów, żeby Absorbing Mana mieć na cztery gwiazdki. No z jednej strony myślę, że jest to dobry deal, bo ta postać będzie potrzebna do jakiejś odblokowania jakiejś legendy. No więc cztery gwiazdki, dobrze już mieć taki boost na dzień dobry. I tak by to wyglądało z tymi eventami. Jak widzimy, no w tym przypadku tego pierwszego się nie opłaca tu wydawać więcej. Tutaj no być może, że się opłaca nawet wydać aż tyle. Więc tak by tutaj taka była konkluzja na tym. A zanim jeszcze skończymy ten odcinek, przejdźmy jeszcze sobie do gry i porozmawiajmy, porozmawiajmy o tych chapterach w kampanii. Więc mamy tutaj już piąty, ale już widzimy, że jest szósty też będzie i widzimy, co tam jest, więc sprawdźmy sobie. Piąty chapter, no to mamy tu takie te tile znowu wszędzie i dochodzimy tutaj. Jest, są shardy Echo, ale jest co najważniejsze, fragmenty Goldorba. I te fragmenty Goldorba, no to ja polecam jak zwykle, tak jak samo przy Antivenomie, codziennie z tego noda korzystać. Nawet jak będziecie mieli już Echo na fulla, to jednak tutaj w pięć dni macie dodatkowy Gold Orb zdobyty. No i jeszcze jest taki, takie pogłoski chodzą, że być może w tych Gold Orbach będą zwiększać ilość golda, więc też dodatkowy taki bonus, żeby jednak farmić te Gold Orb fragmenty. No i dalej mamy znowu te same podstawowe tile i Valkyria. No to tu już nic ciekawego. A co mamy w następnym? Chapter szósty. Popatrzcie, mamy już te tier piętnaście pomarańcze razy trzy mini uniki. Także jak już macie jakieś braki z tego i powiedzmy sobie o tutaj gdzieś dropicie po dwa, to tu już będziecie mieć w szóstym chapterze po trzy, więc jak macie jakieś braki i tam dropicie, nie róbcie tego, tylko poczekajcie, aż szósty otworzą i wtedy z całej siły tutaj wchodzicie. Nie macie. Tak samo mamy tier szesnasty, mini uniki tutaj dostępne, więc już jak macie kupować w sklepie, ja to do tej pory robiłem, ale jak to otworzyli, to przestałem kupować już te mini uniki tier szesnaście. Chcą nam odblokować kolejny tutaj jakby ten tier dropowalny, farm, farmowalny. I no tu będą właśnie te tiery szesnaście. Jak widzimy tiery piętnaście, jeszcze te po trzy i tutaj pojedyncze szesnaście, więc tutaj trzeba będzie farmić, jak macie braki, a nie korzystać ze sklepu. Tak samo jest jeszcze Dazzler tutaj, więc tak samo jak z Echo i Dazzler, one są dostępne teraz w workshopie. Nie kupujcie ich stamtąd, poczekajcie, aż to otworzą i farmcie stąd, więc tutaj taka jeszcze porada. I to samo będziemy mieć w Villainsach, piąty chapter, też mamy te podstawowe. Jak widzimy, jest Heartless, też jak w arenie, w tych orbach próbujecie, no to nie próbujcie już, tutaj będzie farmowalny, gdzie można go zdobyć. I co jest tutaj ważne, to chyba nie jest tutaj, ale na szóstym chapterze też mamy tak samo te potrójne, mamy te mini uniki tier szesnaście i mamy tutaj znowu Nico Minoru. Nie chodzi o same shardy, a o to. A więc tu mamy znowu te fragmenty na training moduły, które też będziecie chcieli farmić codziennie, żeby was było stać na treningi i gold orby tamte, żeby was było stać goldowo na wszystko, więc polecam także tego noda. No i dalej tutaj już mamy to samo, także te śmietki i V-Vision na koniec. No i jeszcze mogę wspomnieć, że będziemy mieć tutaj więcej golda, osiem tysięcy sześćset. Widzicie, przy tym osiem tysięcy sześćset w chapterze czwartym mamy sześć tysięcy dziewięćset. No więc no jest różnica o jakieś ile? tysiąc siedemset na nodzie. tysiąc siedemset golda, więc już dążą do tego, że zwiększamy golda na notkach, zwiększamy level cap, czyli tam teraz dziewięćdziesiąty piąty level, ale chcą też wchodzić w te tiery osiemnaście, dziewiętnaście, dlatego nam tutaj puszczają tier szesnaście, łatwo farmowalny. I to jest po to tylko. Więc powoli idziemy do przodu, no ale dalej jesteśmy do tyłu, no bo <laughs> wiadomo, tier osiemnaście będzie niefarmowalny, tier siedemnaście też, tylko do kupienia w sklepie za gold i to takimi będzie właśnie cyklami tutaj chodziło. No i cóż, to tyle, co chciałem tutaj jeszcze dopowiedzieć, więc na tym kończymy ten odcinek. No i życzę Wam powodzenia w eventach, miłego, trzymajcie się, cześć!
Na imię mi Legion, masek zakładam. Na imię ci Legion, ciemność zapada. Wkładane twory do głowy mają ucztę. Ostatnia wieczerza, póki diabeł nie uśnie. Na imię mi Legion, gocie spłodzony. Na imię ci Legion, nienasycony. Wkładane twory do głowy mają ucztę. Ostatnia wieczerza, dla szczęścia truchle.